W tym filmie zaprezentuję technikę, która pozwala w prosty i przyjemny sposób zmienić kolor wybranego obiektu na zdjęciu na inny. W naszym przypadku będę chciał zmienić kolor porzeczek na czarny i aby tego dokonać, zacznę od dodania warstwy dopasowania. Warstwę dopasowania dodaję, klikając w tę oto ikonę u dołu palety Layers i wybieram Hue Saturation, czyli barwa nasycenie. W oknie, które mi się pojawiło z górnego menu, wybieram Reds, ponieważ chcę pracować na czerwieniach. Na pasku widać kolory źródłowe, które będą zmieniane. Na razie kolorami docelowymi są również te same kolory. Spójrzmy, co się stanie, jeżeli przesunę suwak barwy w prawo. Nasze porzeczki zmieniły kolor na zielony i jak widać na pasku podglądu czerwienie, które są widoczne tutaj pomiędzy tymi znacznikami, przechodzą teraz w kolory widoczne na dolnym pasku, czyli w zielenie. Jak widać jednak zmiana ta nie jest zbyt precyzyjna. Pozostało na naszych porzeczkach trochę czerwieni. Żeby tę niedoskonałość wyeliminować, należy rozszerzyć nieco zakres kolorów, które będą zmieniane. Żeby to zrobić, wybiorę kroplomierz z symbolem plus. Kroplomierz ten pozwala mi dodawać kolory, które kliknę, do zakresu kolorów, nad którymi pracuję. Kliknę we wszystkie widoczne piksele o odcieniu czerwonym i nasz zakres kolorów, jak widać, rozszerzył się nieco. Mając prawidłowo ustawiony zakres koloru, mogę przystąpić do modyfikacji koloru naszych porzeczek na dowolny inny. Przesunę teraz suwak barwy w lewo i proszę spojrzeć, porzeczki przybrały ładny niebieski kolor. Jednak naszym celem było uzyskanie koloru czarnego. W tym celu należy pozbawić ten kolor światła. Suwakiem Lightness przesunę się nieco w lewo i jak widać nasze porzeczki stały się czarne. Z suwakiem barwa mogę nadawać teraz nieco odcienia. Jeżeli przesunę go nieco w prawo, odcień ten jest brązowawy, jeżeli w lewo, odcień tych porzeczek zmienia się na niebieskawy. Zwiększę teraz nieco nasycenie, po to, żeby odcień tych porzeczek był bardziej widoczny i zatwierdzę, klikając przycisk OK. Efekt osiągnięty. Zrobiliśmy go przy pomocy warstwy dopasowania, więc w prosty sposób możemy te ustawienia zmodyfikować. Dwukrotnie klikam na ikonie warstwy dopasowania, przełączę się z powrotem na czerwienie i jak widać nasze suwaki są teraz w pozycji, którą ustawiliśmy poprzednio. Mogę zmienić teraz nieco odcień, na przykład pozostawię odcień lekko brązowy. Jeżeli akceptuję te zmiany, ponownie wybieram przycisk OK i jedyne, co pozostaje nam zrobić, to spłaszczyć obrazek. Z podręcznego menu palety Layers wybieram Flatten Image i praca zakończona. Spójrzmy jeszcze na wersję zdjęcia sprzed zmian.
I po zmianach. Przed i po.